Cześć moi drodzy, dziękuję za Wasz kontakt. Jeśli odezwaliście się do mnie, to znaczy, że szukacie wybitnej oprawy muzycznej i jestem przekonany, że trafiliście pod właściwy adres. Jako Willy pełnię cztery funkcje. Jestem przede wszystkim DJ-em, który serwuje sprawdzone, dopasowane do oczekiwań Waszych gości najlepsze hity, przeboje tworzące fantastyczny klimat. Jestem również konferansjerem, który motywuje, zachęca, wprowadza Waszych gości w odpowiednie wydarzenia, tak aby zrealizować świetną organizację całego Waszego wesela. Jestem przede wszystkim animatorem i wodzirejem, który ciekawymi, oryginalnymi, autorskimi animacjami, choreografiami, a także show bawi Wasze towarzystwo. Jestem również konsultantem, który podpowiada Wam, przekazując gotowy program imprezy weselnej, jak może wyglądać organizacyjnie Wasze wydarzenie i oczywiście jakimi pomysłami zaskoczyć Waszych gości, a przede wszystkim ten program jest do edycji, tak aby był zgodny z Waszymi preferencjami, oczekiwaniami i wizjami. Jestem przede wszystkim nastawiony na to, aby wybawić Wasze towarzystwo, dlatego gram dużo, dynamicznie, przebojowo i z pełną energią i entuzjazmem prowadzę Wasze wydarzenie. A jeśli chcecie wiedzieć zdecydowanie więcej, to już dzisiaj zapraszam Was na spotkanie online, w którym szerzej opowiem o naszej wyjątkowej współpracy. Być może do zobaczenia.